Jesteśmy na Brzózkach, na nowym miejscu w Ostrzeszowie, otwartym, zorganizowanym przez panią Martę Kostrzewską. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Co pani może powiedzieć o tym miejscu? Co tutaj mamy ciekawego?
E, mamy nasz teren piknikowy. Jutro jest wielkie otwarcie terenu. No, o, właśnie koleżanka Hania rysuje napis witamy. Witamy jutro wszystkich. O godzinie czternastej startujemy.
Mhm.
Teraz tak, e, szykujemy się, meblujemy.
Jutro jest oficjalne otwarcie. Mhm.
E, podłogę sceny już skończyliśmy. E, także powolutku, powolutku, powolutku dopracujemy wszystkie szczegóły.
Skąd pomysł na Brzózki?
Oj, już parę lat temu szukałam takiego terenu na organizację z dziećmi różnych wydarzeń, spotkań. No a że mamy takie w Ostrzeszowie Brzózki, takie, no, taki świetny teren miejski, a zupełnie jakoś nie, chwilowo nieprzeznaczony i nie było na niego pomysłu. No to, no to o, o tym pomyśleliśmy. Tutaj możemy działać od samych podstaw.
Czyli,
Sadzić, robić wszystko, mieć takie swoje bezpieczne miejsce, taką przystań.
czyli co tutaj będzie można robić? Spędzać czas z, czas z rodziną, z przyjaciółmi?
Tak, miejsce jest przeznaczone na organizację spotkań klasowych, urodzin, osiemnastek, wszystkiego, co można robić w plenerze tak naprawdę.
Mhm, mhm. Czyli będzie można też na przykład przyjść tutaj ze znajomymi, spotkać się.
Tak, jak najbardziej.
Fajnie, okej.
Jedyne co, to trzeba wcześniej y, zapisać się.
Okay. Ponieważ jutro jest oficjalne otwarcie, to jakie plany na jutro?
Tak, jutro od godziny czternastej do dziewiętnastej bawimy się z dziećmi.
Mhm.
Przygotowujemy tutaj taką strefę dziecka.
Mhm.
Dziewczyny właśnie zawieszają e, hamaki. Tutaj będą te wszystkie takie najważniejsze. E, będziemy dbać o włosy, będziemy dbać o, o skórę. <laughs> Będziemy nakładać te wszystkie, te, te wszystkie kolorowe rzeczy na, na skórę, tak będziemy malować się.
Strefa beauty. <laughs> Czyli będą tutaj również zwierzęta.
Cicho, cichosza, tak, nasze zwierzątka małe. Oczywiście te małe dzikuski będą, y, będzie trzeba je cały czas pilnować, ale to już od tego mamy sztab ludzi. <laughs> Zostało nam tylko posprzątać, obić te boki, y, tył, plecki,
Mhm.
zawiesić jeszcze lampki. Mnóstwo lampek dostaliśmy, y, także wszystko sobie zawiesimy. Y, Z tej, o, z tej strony też mamy już zawieszone na takich sznurach. No i tak to też ma wyglądać. Chcemy, żeby to był taki przyjemny teren przeznaczony na to, żeby się spotkać, porozmawiać, żeby dzieci mogły się bawić.
Mhm.